No to siemanko, słuchajcie, e, mogę wam powiedzieć tylko jedno, że znajduję się na Rodney Cook Memorial, największej detektorystycznej imprezie tego typu e, na świecie.
Finally, the uh, Lectionarius wears a L E G for Legion, and a double F. You all work out the double X is
E, Jest to w Anglii i tu teraz e, są prawdziwi Rzymianie.
twenty. That legionary one time was based in Gloucester.
Słuchajcie, przyjechali na inscenizację grupa, w której jest też kilku Polaków, ale jak przyjdziecie, to zobaczycie.
Then moved uh, to Roxbury, then they was very famous, out to
Ja nie krzyczę, bo zaraz podejdę, e, żeby nie przeszkadzać, bo tutaj też ludzie sobie nagrywają.
up on the word.
Ale zaraz podejdę bliżej i wam pokażę.
I didn't say that, this chap is the second in command to the Centurion, called Inocchio. You see his badge with the rank of his staff, this ring on his finger, and he's got orders with there in his mouth. I'm in the equipment of a Roman centurion, the only rank where the crest goes across the helmet from side to side.
Siema, siema, kogo witam, kogo goszczę.
So you can always pick the centurions out. I've also got greaves as a badge of rank. That's these on the legs.
Cześć Ninka.
I've got a cloak, medals on my chest for bravery in battle.
Spoko, spoko. Obejrzysz później prawdziwych e, Rzymianów.
And I always carry a binding stick, part of my badge of office, to use on the men for what we call casual corporal punishment.
Prawdziwych Rzymian, powiem ci szczerze.
And there was a centurion on the Rhine who in Latin was nicknamed Cedo Alteram, which means fetch me another, because he was always breaking his binding sticks on the backs of the legionary soldiers. Auxilia. These chaps are auxiliary soldiers. The word auxiliary in Latin means helper, so they help the legions. We have auxiliary fire service, auxiliary nurses, don't we?
Co tam robisz?
Yes, we do.
Nic, live, live leci.
<laughs> Just nod your head. Um, so the Romans had these smaller units of non-Roman soldiers who helped the legions. Going for twenty-five years, Roman citizenship. Their equipment is more simple than the legionary. They're on a third of the pay of the legionary, so they haven't got too much money to spend on their kit. Swords, daggers, stabbing spear, and an oval shield. Uh, da, da, da. Roman women,
Auxilia.
Romana, British woman. You can see the garments are very modest, unlike the Hollywood films where you have all bosoms hanging out and all that kind of thing. Uh, very modest garment. Um, London tunic. Tied down to the ankle. Top of this is a shield material, solid tube actually, pinned at the shoulders, tied at the waist.
Słuchajcie, co tu dużo mówić, no. Stoi mały legion przed wami.
Um, She wears all her jewellery at once, having a safe place of keeping it.
Powiem wam szczerze, że aż chce się powiedzieć Ave Cezar.
A little pouch to put her money in. You'll see some of the men have got leather pouches as well. Leather pouch in Latin is called a sculpin. It's a bag for keeping things in. Smile. Right, there are a small number of men.
Pan teraz będzie, słuchajcie, chwilę pewnie mówił, tam jest e, centurion.
Imagine a Romans was four hundred eighty men. We've only got that many.
Widzicie, on dowodzi e, tym małym legionem.
Imagine that coming through the countryside. There was quite a lot of the Celtic tribes in Britain that didn't fight the Romans, they just accepted them and uh, fought, had a treaty and came under Roman rule. Though we did have a revolt in sixty A D when Boudica, who'd been flogged by the Romans and her daughters violated, she uh, rebelled, uh, sacked uh, Colchester, sacked London, and then sacked Saint Albans, but then was defeated by the Roman army up in the Midlands somewhere. Uh, ten thousand Romans against eighty thousand Celts, and the Romans came out victorious. So that's an idea of organizing, organizing, <laughs> organization and discipline uh, against a rabble army. With this small number of men, we'll give you, try and give you an idea of what it'd be like to face the Roman army in battle. Then we shall shoot the artillery pieces. So don't go away.
Także jak słyszeliście,
Tente, scuta portate, quattro ordinibus, pila portate, dextrorsum convicite proce ite. C, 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 C.
Technology has failed us in the army. Men are marching up to some battle formations.
Dextrorsum convicite. C, C,
z mojej strony ja wam powiem szczerze, że za dużo wam nie jestem w stanie na ten temat opowiedzieć, ale to wygląda coś jak forma musztry, co nie? Tak, prawdopodobnie, słuchajcie, pokaz dyscypliny e, rzymskiego legionu.
W ten sposób też maszerowali, wiesz?
Dextrorsum convicite.
Tak.
In Latin,
Dextrorsum convicite.
Greek Latin, writing well,
Unum ordinanti
To będą też formacje bojowe pokazywać.
Consist, consist ite. Signa cornu ad targum ite. Proce Peter! Ethan! Hasta Auxilia. So now we've got a battle line.
A ja tylko dodaję od siebie, słuchajcie, że jesteśmy na Rodney Cook Memorial i przed wami rzymski legion.
Each soldier supporting the man next to him. First of all, obviously we would have thrown the javelins, but they're not allowed to be thrown them at you um, because you haven't taken out enough insurance on you. Okay! K!
Słuchajcie.
Gladius! Vegetae! Attack him with T! On the cable! Six, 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 six.
Także teraz prawdopodobnie są pokazywane szyki, słuchajcie, bojowe.
Attack him with T! Six, T!
Powiem szczerze, że nigdy nie uczestniczyłem w tego rodzaju, w rzymskiego rodzaju inscenizacji, bo widziałem już różne, ale akurat z Rzymianami jakoś gdzieś było najmniej. Najgorsze jest to, słuchajcie, że tak grzeje słonko.
The one thing you all remember from school, don't you?
Nie wiem, jak ten live dużo pójdzie, długo pójdzie, bo już widzę, że się telefon nagrzewa.
Testudo tortoise. You remember that, don't you, Mario? So the shields are used to protect the men. You really need thirty-two men in a testudo to make a really good one. But this gives you an idea what
Widzicie, zapakowali się teraz w skorupę i w taki sposób właśnie to była chyba ich najlepsza metoda taka, co nie?
so you can approach the enemy, approach an enemy fortification and be protected by the shield.
O, w ten sposób można rzec, że podbili prawie cały świat.
Red T!
No słuchajcie, ciężkie do rozbicia, coś takiego, naprawdę.
Dextrosa Coetite!
Bardzo ciężkie do rozbicia.
Dextrosa Coetite! We'll let them go on till we when
A w razie ataku, jak już na nich atakowali, to wystarczyło przekroczyć kolano i byli nie do ruszenia.
Versus Ite!
No, no tak.
The Testudo discadite! Signa cornea intente at target with Ite. Signa cornea procade Ite.
O, telefon się, słuchajcie, zaraz może nagrzać, także nie wiem, czy live się nie skończy lada chwila, bo jest masakra, jest taka pogoda i powiem wam szczerze, że ta pogoda jest, no znaczy, wiesz co, no nie, no nie nagram wszystkiego, bo już teraz widzę, że telefon mi się z, z
Ile to jeszcze chwilę będzie trwało. A telefon ci się stopi. A co oni mają powiedzieć?
No, a co oni mają, no słuchajcie, to jest dobre, no co oni mają powiedzieć, telefon się ewentualnie wyłączy i tyle, no. E, oni na loterii już kręcili wcześniej, stało ich trzech i jeden prawie zemdlał, także e, no wyszli z namiotu, co nie, bo jest, jest,
Te kolczyki się strasznie nagrzewają i zbroje.
Drive a wedge into you now.
no jest patelnia i to straszne.
I'm gonna drive a wedge.
Będzie akcja, będą nacierać na nas, słuchajcie.
Adam, z kilku, zobacz, jakie to robi wrażenie, a to dopiero cała armia.
O. No. Słuchajcie, nacierają. Jak nie zmieniłeś pampersa, to... Kill him!
Ich jest kilku, ale to robi wrażenie, nie?
Tak, słuchajcie, no było natarcie kontrolowane. Także jak sami widzieliście, no prawdziwi Rzymianie.
You'll get your fee afterwards.
<laughs> To jest no, w dosłownym tego stopniu znaczenia naprawdę, bo jest prawdziwy centurion i teraz będzie strzelanie chyba, słuchajcie, będzie
Just for that, you get to take a Roman soldier home with you. That is... Was that heavy talking there? Can't shut up, can you? You just cannot shut up. Gladius return! T. I've seen this is T. Now we'll get on to the artillery. Same drill, boys.
Słuchajcie, wygląda na to, że jest przerwa.
Please don't put that right in the middle.
Tak, wychodzi na to, że jest przerwa, także e, ja przerywam. Te, e, jak oni wrócą, to najwyżej zrobię jeszcze jednego live'a. A teraz na spokojnie idę ogrzać telefonik, idę do chłopaków. Także trzymajcie się bardzo cieplutko. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa i do później.
Trzymajcie się, bo Adaś zaraz będzie wystrzelony z katapulty.
Tak. Pyk.